Ostatnio w totalnej porażce mieliśmy e, trudności techniczne. Bo ktoś, oczywiście nie ja, przypadkiem aktywował automatyczną autodestrukcję wyspy. Mieliśmy godzinę, żeby wyłączyć komputer, bo inaczej wyspa wyleciałaby w powietrze, zabijając wszystkich, którzy nie znajdowali się w luksusowym helikopterze. Scarlett dotarła do sterowni ze sporym zapasem czasu, ale odbiło jej. Chciała sławy i zażądała miliona dolców za ocalenie wyspy. Z pomocą niezmiernie przystojnego Chrisbota młodzież delikatnie obezwładniła Scarlett i ostrożnie wyłączyła główny komputer. Następnie wykorzystałem kilka moich armatnich bonusów, żeby Scarlett i Max wspólnie wrócili do domu. Dzisiaj z czwórki zostanie trójka i wkrótce przekonamy się, komu zrobić boom, a kto zostanie dłużej. Będzie się działo! Możemy już zaczynać totalną porażkę na wyspie Pahkitew!
Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka na wyspie Pahkitew.
Czy to... E, kapusta?
Mam ci potrzebny błonnik, rozumiesz? Czy chcesz usłyszeć pełną wersję ze wszystkimi szczegółami?
Nie, nie, nie muszę. Widziałaś Shona i Jasmine?
Przygotował dla niej romantyczną niespodziankę.
Naprawdę? Sugar, zastanawiałam się, czy...
Co ty tam mamroczesz?
E, nic takiego.
Chcesz zawrzeć sojusz?
Tak! Skąd wiedziałaś?
To żarcie działa na brzuch i mózg. Dobra, utworzymy zespół. Ale jeśli jesteś z Sugar, to pamiętaj, musisz grać nieczysto.
Bez kantów. Nieuczciwa wygrana to żaden sukces. Będziemy grać fair albo nic z tego. To jest jedyny sposób, żeby jedna z nas sięgnęła po milion dolców. Więc jak?
Dobra, niech ci będzie. Oczywiście kłamałam.
Zwykle nie liczę, że inni pomogą mi wygrać, ale sojusz z Sugar to najlepsze, co mogę zrobić.
Wow, sam to wszystko przygotowałeś?
Um, tak?
Sean, nie będziemy na siebie głosować, ale jak tylko wyeliminujemy Sugar i Sky, to spotkamy się w finale.
Aha.
No a wtedy damy z siebie wszystko, a potem podzielimy kasę na pół, nieważne kto wygra.
E, tak.
Chcesz granata? O rany, jak ja mam jej to powiedzieć? Muszę zgarnąć cały milion, pół to za mało! Zaprojektowałem zombioodporny bunkier i jeśli będę musiał ograniczyć koszty, to równie dobrze mogę zamienić go w K I S Z. Kwatera i śniadanie dla zombie. Gdzie mój mózg to ich śniadanie, a kwatera to... normalnie kwatera.
Miło ze strony Shona, że chce się ze mną podzielić kasą. Musimy tylko dotrwać do końca i unikać tej strasznej armaty. Tak się cieszę, że czujesz to samo. Teraz na pewno nie przegramy.
Sorki, bardzo przepraszam. Jak tylko wciskam ten guzik, to... Yy... Tak, to na pewno ten guzik. Nieważne, czas na spotkanie w bazie na Mount McLean. O, nadałem nazwę górze. Na moją cześć. Wiecie, McLean, bo jestem super. No dobrze, ruszajcie się! Pronto! Moje gratulacje. Miejsce w finałowej czwórce to w końcu nie byle co. Pewnie boicie się tego, co was teraz czeka.
Wyspa znów będzie chciała nas zabić?
Nie! Wyspa jest teraz całkowicie offline. Dzięki dwójce ludzi, których imion nie chcę więcej słyszeć.
Chodzi mu o Maxa i Scarlett.
No dobra. Dzisiejsze wyzwanie to Mount Ever szybko. Czyli coś jak Mount Everest, tylko że ta góra powstała po jednej... Dlaczego wcinasz kapustę?
Moja okrężnica jest zapchana jak autobus miejski podczas śnieżycy. Koła się kręcą, ale autobus stoi.
Okej, mogłem o to nie pytać. Zasady są bardzo proste. Na szczycie Mount McLean jest flaga. Kto pierwszy ją capnie, zdobędzie nietykalność i zje dzisiejsze fantastyczne danie na wynos. Kto dotrze na szczyt ostatni, wyląduje w armatniej lufie. Szefie?
No weź!
Ale w sumie jak mamy...
Start! Może to zabrzmi głupio, ale jakby tęsknię za tym czarodziejem. Pole siłowe! <laughs> No dobrze, czas trochę uprzykrzyć im życie.
Sugar, przyspiesz! Jesteśmy drużyną, trzymaj się mnie!
Sky, czasami trzeba się zatrzymać i o, powąchać kwiatki. O.
Powąchasz potem! Lecimy! Nie zostawaj! Jak znam Chrisa, to naszpikował tę górę minami. O, minami pułapkami! No już, szybko! Jak wygram milion dolarów, zatrudnię najlepszych trenerów i zdobędę złoto w każdej dyscyplinie igrzysk letnich i zimowych. Nawet jeżeli będę musiała zanieść Sugar na sam szczyt, to zdobędę tę flagę! <laughs> Błagam, Sugar, przestań się wygłupiać! Pomóżże mi trochę!
Co? Przecież ci pomagam! Mam oczy szeroko otwarte, jak kazałaś! Całkiem jak ty tam!
W nogi!
Już się robi! Odczepcie się, wy obrzydliwe dinozaury!
Ściśle rzecz ujmując, to obrzydliwe krokodyle. Zabójcze gady. Na waszym miejscu wziąłbym nogi zapas. Co? Już poszły? To znaczy... Uff, blisko było. <laughs> Cieszę się, że udało się wam... Hej! Jak śmiały zdewastować sprzęt? Wiecie, ile zapłaciłem za ten monitor? Dwadzieścia dolców!
O! To się nazywa twarde lądowanie, co nie, Sugar? Sugar?
Au!
Twój nos!
Ostatnio tak mi krew leciała, jak się podkradłam do krowy na farmie wujka Eliota.
A ty co zrobisz z milionem dolarów, jak go wygrasz?
Zawsze marzyłam o własnym biznesie. Kwiaciarni i szkole walki. Mam już nazwę. Róże są czerwone, a sińce niebieskie.
Można wymyślić głupszą inwestycję? Większość firm upada już w pierwszym roku, a nazwa, którą wybrała, jest drugą, najgorszą na świecie. Parę lat temu mój wujek otworzył solarium i stracił oszczędności. Nie miał ani jednego klienta. Solarium u Berniego. Nawet nie miał na imię Bernie. Co teraz?
Teraz wskaczcie z jednego chudu na drugi, aż uda wam się przejść. Będzie niespodzianka, więc słuchajcie, bo to ważne. Kto spadnie, ten odpadnie. <laughs>
Możemy opuścić się na dół i wspiąć się po drugiej stronie.
Ha! Tak!
A uda wam się zdążyć przed powrotem krokodyli?
Co?
Co? Krokodyle szarpią ciało, zjadają mózg, mają zieloną skórę i łapki jak zombie. Szybko, myśl, musisz myśleć!
Ja się nie boję krokodyli. Są jak australijska odmiana domowego kota. Tyle, że mają większe zęby. No i niektórzy uważają, że są bardziej niebezpieczne. Nie widzieli mojego wąsika. Wąsiku, czas na kąpiel. Au, au, bo nie wyjdziesz na dwór. Wąsiku! No dobra, może kiedy indziej.
Macie jakiś sensowny sposób na uniknięcie spotkania z krokodylami? Zegar tyka!
Mało czasu, za wysoko, nie damy rady, są jak zombie, zaraz zjedzą nasze mózgi! A, a, a!
Sean? Sean! Przestał się ruszać!
<laughs> Niesamowite! Dosłownie zamarł z przerażenia. Widywałem to tylko w kreskówkach. Prześmieszne!
Sean, ocknij się! Musimy iść dalej!
Wciąż jest ich czworo. To całkiem sporo. Czy czeka nas podwójna eliminacja, inaczej mówiąc, pogrzeb? Oglądajcie dalej totalną porażkę na wyspie Pahkitew!
A! Czy te krok, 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 krok?
Mówiłam, że nie boję się krokodyli, ale znam Chrisa. W tych krokodylach pewnie są tygrysy, a w tych tygrysach rekiny. Tylko szaleniec nie boi się rekina w skórze tygrysa, w skórze krokodyla. Sean! Musimy skakać z chudu na chudu. Wystarczy jeden mały skok po drugim.
Nie wiem, czy dam radę.
Uda ci się! Jesteś wspaniały!
Uda mi się! Tak! No to jazda!
<laughs> O nie! Zapomniałem wspomnieć, że chudu są natłuszczone. Auć! A!
Sean!
Jasmine uratowała mi życie! Gdybym mógł podzielić się z nią kasą, zrobiłbym to!
To trwało za długo. Następnym razem atakujcie uczestników, a nie miejscową zwierzynę. Fuj. Uwaga, kłoda leci! A ludzie mi zarzucają, że nie dbam o bezpieczeństwo naszych zawodników.
Trzymam cię! W porządku?
No jasne.
O.
Ocaliła mi życie! Byłem jej to winien, a zresztą ona jest niesamowita! O rany! Gdyby to była inwazja zombie, dawno byłbym już trupem! Dam radę!
Co jest grane? Boicie się spaść z czterdziestu pięciu metrów? Spoko, zaraz zmienicie zdanie.
Ani śladu krokodyli! Jesteśmy bezpieczne!
Witam, panie, widzę, że wciąż żyjecie. Nie szkodzi, mamy jeszcze czas. I czeka was długa.
Wow, ale tu głęboko! O, Sugar!
Zrobimy sobie przerwę. Jestem po prostu skonana.
Um, jasne, jeszcze kilka kroków.
Och, mam wrażenie, że dziś wszystko idzie nie tak.
O kurczę, mamy przez to przejść? Raz kozie śmierć.
Nie, nie, musimy iść w tę stronę.
<laughs> Na miejscu Chrisa kazałabym ludziom przez to przejść. <laughs>
Okej, bycie w parze z Sugar jest trudniejsze niż myślałam. Ale w końcu słowo to słowo. Zrobię wszystko, żeby wygrać, ale zgodnie z zasadami.
Luzik, Sean, czuję się o wiele lepiej. Możesz mnie postawić.
Jesteś całkowicie pewna, bo mógłbym tak cię nieść cały dzień.
Oby twoje ręce były w lepszym stanie niż nogi, bo teraz będziemy się wspinać.
A...
Sugar, jeśli tą jaskinią można dojść gdzieś wyżej w góry, to dogonimy Shona i Jasmine, albo nawet ich wyprzedzimy.
Tak, a co jeśli nie można?
To ryzykowne, ale jak zostaniemy na szlaku, to na pewno ich nie dogonimy.
Hmm. Ścieżka czy jaskinia? Moja mamusia twojej mamusi dała po głowie. G, Ł, O, W. Czyli jaskinia.
Oby nasze mamy się nie spotkały.
O, zabójcze robokrokodyle, jest coś, czego nie umiecie zrobić?
Muszę iść dalej! Muszę iść dalej! Muszę jej powiedzieć! A! A! Mało brakowało.
Sean, wszystko w porządku?
Tak, jakoś ciągnę.
Ta jaskinia cuchnie gorzej niż mokry pies w schronie przeciwburzowym.
Patrz, Sugar, widzę światło dzienne. Ciii, ani piśnij.
Cześć! Jesteście w niedźwiedziej jaskini!
O, o, Sugar nie wyjdzie stąd od tak. Muszę spełnić swoje marzenia. Mój plan na wydanie kasy nie jest oryginalny. Chcę iść do koledżu. Będę studiować dwa fakultety, weterynarię i kosmetologię. I będę wizażystką sławnych zwierząt. Może teraz nie uda mi się uszminkować niedźwiedzi, ale kiedyś może ktoś obejrzy gdzieś jakiś film i powie: wiecie, kto charakteryzował tę małpę? Nasza Sugar!
Co?
Wyciągnę nas z tego, ale nie będzie zbyt miło. Dasz radę to znieść?
Um,
Pytałam, czy dasz radę to znieść?
nie mam pojęcia, co Sugar chce zrobić, ale na sto czterdzieści siedem procent nie dam rady tego znieść.
Niedźwiedzie, Sugar zaraz was załatwi!
O, co się tam właściwie stało?
Zjadłam dziś dziewięć główek kapusty, więc...
Nic nie mów.
Wiesz co? Dzięki takiej współpracy wygramy jak nic. Z radością podzielę się z tobą milionem na pół.
E, tak, super, fajowo!
Chyba nie masz nic przeciwko, prawda?
Ha, Jasmine! Nic ci nie jest? Wytrzymaj!
Spoko, jakoś się z tego wyplączę! Spotkamy się na górze! Weź flagę, słyszysz? Idź!
W porządku, to zobaczymy się na mecie!
O, o, oby lądowanie było miękkie!
Mama mówi, że jak potarzasz się w ziemi ze dwadzieścia minut, całkiem pozbędziesz się smrodu.
Czy ty też to słyszysz?
Co? Jak ten krokodyl się tutaj dostał?
Co się tak dziwisz? Robokrokodyle potrafią wszystko. Mają nawet najnowszą wersję MyTunes. Nieważne, zamierzają cię zjeść. Trzym się!
Tak! O rany!
<laughs> Było blisko. No trudno, to chyba już... Co?
Tak jest!
I mamy zwycięzcę! Sean zdobył flagę i nietykalność. Następna dwójka na szczycie zostaje. Ostatnia osoba wylatuje.
Muszę tylko dotrzeć na górę przed jedną z nich. Dla Sky wspinaczka to bułka z masłem. Pokażę jej, że brudne triki to super sposób na wygraną. O, Sky! Jestem padnięta! Nie dam rady zrobić ani kroku!
No dalej, Sugar! Damy radę! Jesteśmy drużyną!
Chyba raczej ja dam radę!
O nie! Sky!
Nie walnij głową w armatę!
Sugar, zrywam naszą umowę!
I Sky zajmuje drugie miejsce.
Tak! Juhu!
Ej, Sugar i Jasmine, mogę podać milion powodów, żebyście się pośpieszyły.
O, nie! Nie! O, a to ci dopiero! A! O, zrobiłam to specjalnie!
Sugar dotarła na szczyt. Sorki, Jasmine, wracasz do domu.
O!
Przyszła wizażystka małp nadal jest w grze! Bum!
Spodziewałem się czegoś innego, ale skoro mam kogo wystrzelić z armaty, będę dobrze spał. Sugar, Sky i Sean są bezpieczni. Sean, wygrałeś posiłek. Pyszne danie na wynos z pałacu preriowej ostrygi. Tylko W nie szaleje na punkcie tych szaleństw.
Mogę zjeść ostatni posiłek z Jasmine?
Sorry, Kolo, Jasmine niestety poległa w starciu z drzewem, więc czeka ją randka z armatą. Ten krokodyl ma makijaż?
Jaki śliczniusi!
Rany, powinienem był pomóc zamiast iść dalej.
W porządku. To był mój pomysł, pamiętasz? Musimy się rozstać. Ale mam nadzieję, że wygrasz.
Lepiej się pośpieszcie, bo moja armata jest gotowa do strzału!
Szybko, Jasmine! Szybko! Można odpalać! Kto następny wyruszy w podróż z wielkim hukiem? Oglądajcie koniecznie totalną porażkę na wyspie Pahkitew!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Piotr Kozłowski. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Łukasz Talik, Lidia Sadowa, Bartosz Obuchowicz, Beata Wyrąbkiewicz, Józef Pawłowski, Grzegorz Kwiecień, Agnieszka Kunikowska, Monika Pikuła, Agnieszka Feilhauer, Krzysztof Szczerbiński, Katarzyna Łaska, Tomasz Płasiak, Michał Głowacki, Miłogost Reczek i inni.